Przytuliłaś mnie, a później chcesz mnie karać. Nie jestem na bombie, a czuję się jak karaś. Co masz w głowie, nie wiem i ode mnie wara. Jesteś taka piękna, ciągle pospinana. Jak ten piasek, twoje usta są gorące. Na szyi pasek i zapinam cię w mym Porsche. Nie pytaj mnie, też bywają dni te gorsze. Na koniec świata, a w kieszeni tylko dolce. Złoty tłok, złota kieta, tajemniczy mów mi, pan vendetta. Rewolucja lata biją, tyka zegar, ja zaroba, a ty marszysz. Tylko Freda. Białe dłonie to nie klasowa kreda. Uważaj, tylko tu mi się nie przećpaj. Wybacz, że pytam o siostrę, mam też inne auta, nie latam tylko w Porsche. Mogę zabrać was obie, mam dojebany garaż, sprawdzę podwozie. Nie liczę strat, porażek na ludzi, liczę zarobioną forsę. Mama mówiła, uważaj na kobiety, każda tylko ten sos chce. Przytuliłaś mnie. Przytuliłaś mnie, a później chcesz mnie karać. Nie jestem na bombie, a czuję się jak karaś. Co masz w głowie, nie wiem i ode mnie wara. Jesteś taka piękna, ciągle pospinana.